Siema, siema, z tej strony ELzard. Dziękuję wam w ogóle za siedemset dwadzieścia sześć subów aktualnie mamy, super to leci, ja to pewnie wstałem kilka dni później, ale fajnie to leci, dziękuję, że jesteście. No dziękuję po prostu wszystkim, że oglądacie, wspieracie mnie, bardzo mi to pomaga i motywuje mnie to do działania bardzo, więc super. Jeszcze na wstępie chciałem was zaprosić do subskrybowania, żeby było nas jeszcze więcej i co? I użycia kodu ELzard na K T P byłoby super. I właśnie robię film na podstawie ankiety i w sumie to jest ciekawe, bo ta ankieta mi pokazała, że dużo z osób właśnie was, no nie ma budżetu nawet. Jak oglądacie, widzę, że jesteście na tym kanale, więc coś tam czasami pewnie obejrzycie, nie mówię, że oglądacie, może niektórzy oglądają, może niektórzy raz obejrzeli, może niektórzy kilka razy tylko zerknęli coś tam e, w filmy. I widzę, że no jest czterdzieści siedem procent, czyli no blisko połowy osób ma bardzo mały budżet. Więc stwierdziłem, że nagram film, w którym po prostu będę wam mówić e, jakieś może porady z małym budżetem, co robić i jak dorabiać się na małym po prostu budżecie i jakbym ja działał na małym budżecie, jakbym go rozłożył i będę chciał to rozłożyć na jakieś, nie wiem, zobaczymy, zaraz, zaraz obgadamy wszystko, e, jak to będę rozkładać. I co? E, no i fajnie, że tak bierzecie udział w tych ankietach, bo jednak jak mam po sto osób tutaj, jak widzicie w ankietach, to naprawdę jest dużo jak na kanał siedemset subów, to jedna, jedna siódma tak naprawdę osób bierze udział w ankietach, super. Fajnie, jesteście aktywni dosyć i mi się to podoba. No i co? I przejdźmy do tematu odcinka, czyli właśnie jak z niskim budżetem zarabiać na inwestycjach. Jest to bardzo ciężkie. Ogólnie ostatnio mieliście szansę właśnie zarabiać z niskim budżetem na tych augach, na tym całym trendzie, na TikToku, no ale wiadomo, teraz sobie mogę mówić, to teraz wam to już nic tak naprawdę nie da. I generalnie tak, wszystko zależy od tego, czy chcecie grać ryski, medium, e, czy wiecie, jakby jakie jest wasze ryzyko. Czy chcecie podjąć takiego ryzyka, że możecie stracić te środki, ale, ale z chęcią nawet sporego zarobku, czy medium, czyli wiecie, tak, zarobić po prostu fajnie, ale też mieć jakieś tam zabezpieczenie tego i wiadomo, najłatwiejszy sposób, czyli long termowanie, chociaż z takimi, takim budżetem long term nie ma sensu, otóż. Więc e, takie long termowanie z short termowaniem bezpiecznych rzeczy, e, czyli tak, uznajmy, czekajcie, mm, przejdźmy od podstaw. Mały budżet, e, short termy, ja bym polecę tak, short termiki, na mały budżecik short termiki, pewniaki to short termiki typu, no i mam u mnie na kanale film, jak piszecie, jak e, szukać short termów, ale generalnie wam szybko objaśnię, o co chodzi. Short term polega na tym dla początkujących, bo jak macie taki mały budżet, możecie nie wiedzieć, że jest to po prostu kupowanie przedmiotu tanio i sprzedawanie go po prowizji trochę drożej, czyli obliczycie sobie na przykład e, prowizję, to jest przykład, czysty przykład, nie sugerujcie się tym nic. E, o, za cztery dziewięćdziesiąt się skupuje item, spróbuję go skupić za cztery dziewięćdziesiąt tutaj, e, skup, spróbuję go skupić za cztery dziewięćdziesiąt, obliczam sobie prowizję na przykład, a jakbym go sprzedał teraz za, uznajmy, jakbym te glowsy sprzedał za sześć złotych. O, pięć dwadzieścia dwa, czyli z, jak, o ile ten sprzęt się w ogóle sprzedaje za sześć złotych, musicie na to patrzeć na wykresie, nie? E, o, sprzedaje się, trzydzieści groszy zysku na przedmiocie, spoko. Kupię taki dziesięć, mam trzy złote, jak się sprzeda po dwóch dniach, zawsze spoko. Jest to jakiś krok do przodu, prawda, z naszym budżetem. To to są, e, jakby polecam, e, short-termowanie głównie z małym budżetem.
No bo nie ma co się bawić w long term, nie oszukujmy się. E, No nie wiem, czekaj, w- macie mały budżet, sprzedajcie wszystko na karnet. No karnet to jest błogosławieństwo, kupowanie w środku karnetu skrzyń karnetowych, które kosztują po dwa pięćdziesiąt, a potem w zasady wszystkie skrzynie, Shatterweb, Broken Fang, wszystkie skrzynie po prostu z karnetów idą zawsze w górę. To jest czysty zarobek i ja tak robić będę w tym e, karnecie, który będzie. E, To jest na przykład taki protip dla Was, którym można fajnie sobie zarobić. E, Skrzynie, jeśli macie dwieście złotych, to możecie sobie to rozłożyć, ten budżet, na przykład, no nie wiem, uznajmy, że mo- możecie trochę poświęcić, typu e, chcecie pięćdziesiąt złotych na long term, nie wiem, kupić sobie na przykład około sześćdziesiąt skrzyń załamania, bo wiemy, że teraz będą w przyszłym wypadną z dropu i wystawić już na przykład oferty za, za złoty na przykład osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt, bo tak pikną pewnie, albo nawet nie więcej. No jest to nie wiadomo i na przykład czekać po ten pik, jak wpadnie nowa skrzynia i to nam da kasę. E, nie wiem, lo, to w sumie to nie jest taki long term, bo to jest bardziej medium term z tą skrzynią, co teraz mówię. E, long termem byłoby zakupienie breakouta, ale nie pamiętajcie, główna zasada inwestycji, kupujemy tanio, sprzedajemy drogo. Czyli staramy się wykupić tego breakouta jak najtaniej i czekamy na każdą możliwą okazję. Kurde, może być karnet, może być taniej, tu za osiemnaście trzydzieści ludzie kupują. Spróbujmy to za osiemnaście trzydzieści, kurwa, ale co jak potem wykres spadnie nam w dół i znowu będzie jakieś wahanie typu, ee, nie wiem, wahanie typu e, siedemnaście, szesnaście, to wiadomo, to będziemy dużo na minus, bo kupimy niby za osiemnaście, ale jeszcze z prowizją za siedemnaście jak sprzedamy, ale to wtedy jak już ustawiacie się pod long term, to nie myślicie o tym, że o Jezu, to może spaść za dwa tygodnie i co wtedy? Nie, long term wyłączacie w ogóle tą rzecz, jakby ona nie istniała w waszym ekwipunku. Zapominacie o niej, nie możecie tak działać, bo inaczej będziecie cały czas straty na inwestowanie i wasze inwestowanie będzie bez sensu i będziecie tylko na tym tracić, tracić czas, tracić wszystko, chociaż wiadomo, warto próbować od prób i błędów. E, no i co, medium termy, short termy. Kurczę, nie będę wam pokazywać tutaj sposobów takich typowych na zarobek, bo kurczę, nie wiem, jak wam to określić. Typu, dobra, ja wam pokażę dżunglę wypaskowany, przedmiot, na którym zarabiam short term, możecie też to robić. Skupuję go za e, osiem groszy i tu mam za osiemnaście, chociaż jeszcze nie wiem, czy za osiemnaście sprzeda, ale sprzedaję go zawsze, znaczy to za siedemnaście, a to mamy na określone za, za osiemnaście mi się sprzedaje, ale zawsze za siedemnaście mi schodzi. siedemnaście to macie piętnaście cent, piętnaście groszy. Kupujecie go po osiem, czyli macie na każdym itemie dokładnie dwa, siedem groszy zysku, to jest prawie pięćdziesiąt procent, no, tylko wiadomo, trzeba poczekać tam z dwa miesiące, on się sprzedaje. Ale zainwestujecie stówę, to będziecie mieli na przykład tam no sto osiemdziesiąt po dwóch miesiącach, uznajmy, no osiem dych do przodu po dwóch miesiącach za short term. No, w sumie to już nie można nawet short termem, no bo długo trzeba czekać, chociaż zależy, czasami się szybciej kupują, więc wtedy można to nazwać short termem. Chociaż w sumie short term, może to co ja gadam, short term to około trzech miesięcy, można w sumie nazwać short termem, pierdolę już, pierdolę trzy po trzy, sorry. Eee, no i co? I to takie moje krótkie streszczenie, dużo itemów strasznie, o, chcecie zarabiać. Niekoniecznie musicie zarabiać na C S-ie też. E, są gry typu Team Fortress dwa, to nic od was nie zależy, e, które mają itemy tak, zobaczcie ten wykres.
Eee, takie są wykresy wahania. Przecież to się tylko kończy o zarabianie. pięćdziesiąt jeden i za sześćdziesiąt i sprzedajecie. I na tym zyskujecie kilka groszy. I tak cały czas. Nie musicie zarabiać konkretnie na C S-ie, ale tutaj wam pokazuję ten przykład na C S-ie, bo wiadomo, C S jest tą grupą waszą celową, na której zarabiacie, chociaż możecie robić też na innych grach, to wiecie, jakby to jest. A inne, gra, inne gry, pamiętajcie, mają większy rozbież, rozbieżność tych cen, bo ludzie skupiają się głównie na C S-ie, jeśli chodzi o inwestowanie i tak dalej, więc no o to w tym chodzi. No i dobra, jeśli wam się film spodobał, to zapraszam do subskrybowania jeszcze raz. Dzięki za oglądanie, dzięki za oglądanie, przepraszam, gibam się już. Trzymajcie się, cześć, cześć.